Tomasz Skrzypek dla portalu Fight Sport. Jesteśmy na gali podsumowującej 2018 rok. Witaj, Tomek.
Dzień dobry, witam.
Hiobowa wieść, bo widziałem, nie miałem okazji wcześniej z tobą w ogóle porozmawiać, zobaczyłem już tylko to podsumowanie. Rozmawialiśmy telefonicznie o tym, że podjąłeś taką decyzję, że podejmujesz taką decyzję o zakończeniu współpracy z kadrą i muszę przyznać, że to jest jedno z większych rozczarowań dzisiejszej bardzo udanej gali tutaj w Węgrowie.
No nie jest to decyzja, która była decyzją, którą podjąłem z dnia na dzień. Na pewno z tą decyzją chodziłem 2 miesiące. Skonsultowałem z moim trenerem Andrzejem Palaczem, wieloletnim prezesem. Rozmawiałem z obecnym prezesem, z Piotrkiem Siegoczyńskim. No, czuję, że ten mój czas w kadrze minął. Nie minął w kickboxingu na pewno, na pewno w kickboxingu chcę się zajmować dalej. Wydaje mi się, że ta praca w kadrze nie będzie powodowała tego, że na razie nie będzie powodowała tego, że ta kadra będzie się rozwijała i ja będę się też rozwijał jako człowiek. No, przyszedł moment, kiedy tego sportu jest w moim życiu za dużo. No, niestety kickboxing się wiąże tylko i wyłącznie z pasją. Nie jest to działalność zarobkowa. W większości mojego czasu, którego poświęcam na sali. Też muszę podjąć jakieś decyzje życiowe, żeby w końcu przestać wygrywać tylko i wyłącznie na ringu, ale też wygrać swoje życie. Wydaje mi się, że to jest ostatni taki moment, żeby po prostu jako mężczyzna wziąć się za sprawy swoje ważne sprawy życiowe i generalnie zagwarantować przyszłość sobie i bliskim. No nie ukrywam, że sam się czuję tak, jakby mi ktoś wyciął narządy. No, kickboxing to Polski Związek Kickboxingu i kadra to jest najważniejszy projekt mojego życia. To będzie coś, co będzie mnie prawdopodobnie określało do końca życia i była to także największa przygoda mojego życia. Nie chciałem się tej przygody trzymać na siłę i przedłużać tego, że po prostu nie jest dobrze w moim życiu prywatnym i wydaje mi się, że jest to jedna z bardziej rozsądnych decyzji, które mogłem podjąć.
Ten standing ovation, gdy wychodziłeś i ludzie cię uhonorowali, wstali, zaczęli bić brawo. Muszę przyznać, że nawet mi gdzieś ścisnęło gardło i patrzyłem na to z dużym szacunkiem, bo jednak nikt nie kazał im wstawać. Ci ludzie doceniali twoją pracę wieloletnią i to nie jest wymuszone.
No, do teraz mi ściska w gardle, miałem łzy w oczach, dziękując wszystkim za tą nagrodę, dziękując Polskiemu Związkowi, prezesom i wszystkim osobom, z którymi współpracowałem. No nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo duża nobilitacja. Nie spodziewałem się aż takiego pożegnania. Piotrek, wiedziałem, że coś przygotowuje i po prostu chciałem godnie odejść z reprezentacji. Wydaje mi się, że jest to jedna z fajniejszych chwil w moim życiu i jeżeli ktoś mi powie, czy warto było prowadzić kadrę, to powiem przez wiele lat i poświęcać swój czas, nieraz zdrowie, to powiem, na pewno warto było i warto było przeżyć taką chwilę.
Jakie plany najbliższe? No bo twoja przygoda z kickboxingiem się nie kończy wbrew temu, co mówisz, bo będzie trwała tylko w innym wymiarze, tak?
No przede wszystkim sport to dla mnie kickboxing na poziomie klubowym w tym momencie.
Jutro walczy Dominik Zadora z Łukaszem Pławeckim o pas Federacji FEN. Przygotowuje się dobra walka dla Michała Turyńskiego dla Federacji DSF. Współpracuję także z Basią Nalepką, Pawłem Józefowiczem, Krystianem Bernatowiczem, Norbertem Piotrowskim. No są to zawodnicy, Mateuszem Brusiłą, są to zawodnicy, którzy są też przyszłością naszego zarówno amatorskiego, jak i zawodowego kickboxingu, dlatego mam co robić. Jestem trenerem od przygotowania ogólnego Fogo Unii Leszno, dwukrotnych mistrzów Polski z rzędu. Przygotowujemy się do walki o historyczny trzeci tytuł. Jestem trenerem Piotrka Pawlickiego, indywidualnego mistrza Polski, jego brata Przemka Pawlickiego. Mamy też bardzo wysokie cele, powrót do cyklu GP, a także walkę o najwyższe laury. Proszę mi wierzyć, 4 czy 5 razy dziennie rozbieram się i ubieram po swoich treningach i naprawdę bardzo ciężko pracuję. No kadra, tutaj wrócę do kadry, kadra już by powodowałoby to wszystko, że nie byłoby to z jakością dla mojej pracy w kadrze, a także miałoby to troszeczkę duże znaczenie, dużo by się odbijało też na dyskomforcie mojej pracy zawodowej, w tym co się wiąże teraz z moim obecnym statusem, czyli trenera klubowego i trenera Unii Leszno na żużlu.
Tomku, mam nadzieję, że cały czas będziesz przy kickboxingu. Temat kadry, domyślam się, że tak po cichu, że jednak nie będzie zamknięty i będzie gdzieś cały czas ta współpraca. Z Tomkiem Mamulskim stanowiliście wspaniały duet. Też cieszę się, że wspomniałeś o nim w ogóle w trakcie, bo ja zawsze kojarzyłem tą waszą współpracę i dla mnie to było taka po prostu bardzo dobra symbioza. No i cóż, Tomek też właśnie odszedł, ubolewam nad tym. No i cóż, myślę, że ciężko będzie następcom stworzyć taki duet i myślę, że raczej, powiem szczerze, myślę, że to jest niemożliwe, dlatego że no, stanowiliście tak jak ty, stanowiłeś sól tego sportu, Tomek też stanowił sól tego sportu, a ci ludzie, którzy przychodzą, już są kolejnym pokoleniem po prostu, będą kolejnym pokoleniem.
Bardzo dziękuję za te słowa, ale ja mam nadzieję, że stworzy się jeszcze lepszy duet, że będą jeszcze lepsi trenerzy od nas. Mam nadzieję, że nasza dyscyplina się rozwija. My z Tomkiem dalej będziemy lojalni wobec Polskiego Związku, zawsze będziemy. Ten Polski Związek nas określał, wykreował i dla niego pracowaliśmy. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje bez powodu, ale wydaje mi się, że też nic nie jest odwracalne. Wszystko się jeszcze zdarzyć może, dlatego jeżeli naprawdę będzie potrzeba taka, żeby pomóc reprezentacji, to zawsze jestem na każde wezwanie. Zawsze wszystkim moim zawodnikom, z którymi współpracowałem, zawsze służę pomocą i tutaj dalej będę realizował swoją pasję. No nie mogę po prostu szerzej współpracować z tą drużyną, bo po prostu zaczyna już być to dla mnie troszeczkę toksyczne fizycznie, nie mówię, że toksyczne, jeżeli chodzi o jakiś układ, tylko toksyczne po prostu fizycznie i też muszę zadbać o swoje życie.
Muszę przyznać, że to jeden z trudniejszych wywiadów, które robiłem ze względu na te okoliczności. No i cóż, Tomek, ja mam nadzieję, że jednak wszystko pozostanie gdzieś tutaj, pozostaniesz w okolicach tego sportu, będziemy mogli do siebie zadzwonić i porozmawiać tak jak zawsze to robiliśmy.
Udzielisz mi wielu, wielu powiedzmy rad, bo często popełniałem błędy, a gdzieś tam powiedzmy zawsze rzuciłeś takie hasło i tak zastanawiałem się, mówię, ma facet rację, tak? I potrafiłeś mnie gdzieś tam pokierować i nawrócić, za to ci bardzo dziękuję. Myślę, że tych ludzi, którzy powinni ci podziękować oprócz mnie, to jest multum całe i cieszę się, że mogliśmy na koniec chociaż porozmawiać i mam nadzieję, że nie jest to w ogóle nasza ostatnia rozmowa, ale ostatnia jako trenera kadry.
Ja też mam nadzieję, że to nie jest nasza ostatnia rozmowa. Jako trenera kadry zobaczymy.
Okej, dziękuję bardzo. Tomasz Skrzypek.